No, zapraszam Was na róże. Teraz róże troszeczkę mało słońca, wolno dojrzewa, e, rozkwitają. Niektóre wcale jeszcze nie rozkwitły, ale cały czas kwitną. Zobaczcie, jakie fajne róże. dwudziestego drugiego października. O te, te nie wiem czemu to nie zakwitają. O takie jakieś. No ale zobaczcie, ten, ten na przykład krzak ma takie pędy, jak się mówi, jeszcze pąki są na nim. Muszę popatrzeć trochę, bo ja też oglądam filmy innych i też się uczę z YouTube. O. Te wszystkie, co opadają, ja wcale tego nie wyrzucam, nie tego, tylko pilnuję, żeby no, pospadały te kwiatki. No ten w ogóle słabo kwitną te, te czerwone, te czerwone, ja mówię, hmm, tak porównując te czerwone z tymi żółtymi, że te y, czerwone jakieś są silniejsze i zdrowsze. To są róże rabatowe, zobaczcie jak one, jakie one są wysokie. One koło metra wysokości mają. Dziękuję.